Witajcie! Znajdujemy się właśnie na największych targach energii odnawialnej Solar Expo w Nadarzynie, gdzie prezentujemy Państwu nasz flagowy produkt, jakim jest turbina wiatrowa Dospel Dragon. Nowości, jakie prezentujemy Wam na targach Solar Expo w Nadarzynie, to m.in. Dragon Color, czyli możliwość zamówienia turbiny Dragon pomalowanej na dowolny kolor wybrany z katalogu. Ale turbina Dragon to przede wszystkim same atuty, takie jak łatwy i bezproblemowy montaż, cicha, bezszelestna praca dzięki zastosowaniu łożysk marki SKF, bardzo szybki start, ponieważ zaczyna ona pracę już od 1,2 metrów na sekundę, kompaktowa i lekka konstrukcja, nie wymagająca do montażu pozwoleń ani dźwigu. I co najważniejsze, turbina wiatrowa Dragon jest produkowana w 100% w Polsce i ma aż 8 lat gwarancji. Jeżeli jesteś zainteresowany turbiną wiatrową Dragon, wejdź na naszą stronę, skontaktuj się z nami oraz odwiedź stronę naszych dystrybutorów oraz instalatorów, gdzie uzyskasz wszystkie niezbędne informacje.